Charles Perrault, Pan Kocur, czyli Kot w butach. Pewien młynarz zostawił swoim trzem synom w spadku cały rodzinny majątek: młyn, osła i kota. Młodzieńcy wkrótce dokonali podziału. Nie wzywali do tego notariusza ani innego prawnika, ponieważ za usługi tych specjalistów zapłaciliby tyle, że poszłaby na to cała skromna ojcowizna. Najstarszy syn wziął sobie po prostu młyn, średni osła, a najmłodszemu dostał się tylko kot. Ten ostatni uskarżał się na mizerny spadek. Moi bracia, narzekał niepocieszony, świetnie się urządzili. Na jednego będzie zarabiał młyn, na drugiego osioł, a ja? Jak już zjem kota i zrobię sobie mufkę z jego skóry, przyjdzie mi umrzeć z głodu. Kot, usłyszawszy to, z godnością zniósł przykre słowa i rzekł nadzwyczaj poważnym tonem. Nie desperuj, mój dobry panie. Wystarczy, że dasz mi worek i zamówisz dla mnie parę porządnych butów, żebym mógł się przedzierać przez błoto i cierniste zarośla. A zobaczysz, że wcale nie jestem tak marnym udziałem w spadku, jak sobie wyobrażasz. Właściciel kota nie obiecywał sobie co prawda wiele po tym, co usłyszał, lecz tyle razy widział, jak jego kocisko sprytnymi fortelami łapie szczury i myszy, jak dla uciechy pana zwisa na tylnych łapach, udaje martwego albo ukrywa się w świeżo zmielonej mące. Cóż, takiemu druhowi nie mógł odmówić. Kiedy kot dostał to, o co poprosił, obuł się elegancko. Worek powiesił sobie na szyi i trzymając jego sznurki w przednich łapach, zapuścił się w dziką królikarnię, gdzie żyło mnóstwo królików. Rozciągnął się jak długi na ziemi, udając martwego, i czekał na jakiegoś młodego króliczka, który, nieobznajomiony jeszcze z podstępami tego świata, wszedłby nieopatrznie do worka w poszukiwaniu ukrytych tam przysmaków, otrębów i liści mlecza. Ledwie się kot położył, a już miał to, czego chciał. Do worka wskoczył nierozważny, głupiutki króliczek. Pan Kocur błyskawicznie zaciągnął sznurki worka i bez litości zdusił zdobycz.
Dumny z niej wielce, pomaszerował prosto do pałacu i poprosił o wizytę u jego wysokości króla. Poprowadzono go na górę do królewskich komnat. Przed obliczem monarchy kot skłonił się nisko i oznajmił. Składam ci, najjaśniejszy panie, królika w darze od mego jaśnie pana, markiza Karabasa. Taki właśnie tytuł kot postanowił nadać swojemu panu. Przekaż swojemu panu, odrzekł król, że mu dziękuję i że swoim prezentem sprawił mi wielką radość. Następnym razem pan Kocur ukrył się wśród dojrzałego zboża. Trwał nieruchomo z otwartym workiem, aż do środka wpadły dwie kuropatwy. Szybko pociągnął za sznurki i złapał je obie. Tę zdobycz również złożył w darze królowi, tak jak schwytanego poprzednio królika. Monarcha łaskawie przyjął i ten dar, a tak się przy tym ucieszył, że wiernemu słudze kazał dać napiwek. Kot w butach przez dwa czy trzy miesiące znosił najjaśniejszemu panu podobne podarki, twierdząc, że ubitą zwierzynę przesyła mu markiz Karabas. Pewnego dnia kocisko dowiedziało się, że król, aby zażyć świeżego powietrza, wybiera się na przejażdżkę karetą wzdłuż rzeki i zabiera ze sobą córkę, prześliczną księżniczkę. Kot odezwał się do swojego pana w te słowa. Jeśli pójdziesz za moją radą, zapewnisz sobie szczęśliwy los. Nie musisz robić nic szczególnego. Po prostu wykąp się w rzece w miejscu, które ci wskażę, a resztę zostaw mnie. Markiz Karabas postąpił tak, jak mu doradził wierny sługa, choć nie miał najmniejszego pojęcia, dlaczego ani po co to robi. Podczas gdy kąpał się w rzece, nadjechał król, a kot wyskoczył na drogę, krzycząc w niebogłosy: Ratunku, pomocy! Mój pan markiz Karabas tonie! Słysząc wołanie, monarcha wychylił głowę z karety, a gdy zobaczył kota w butach, od którego dostał tyle pięknej zwierzyny, kazał swoim strażnikom natychmiast ratować nieszczęsnego tonącego markiza. Kiedy wyciągali biedaka na brzeg, pan Kocur podszedł do karety i opowiedział królowi, że podczas gdy markiz zażywał kąpieli, jacyś niegodziwcy ukradli mu ubranie, mimo że on, kot, wołał ile sił w płucach: złodzieje, złodzieje! Tymczasem przebiegłe kocisko samo schowało ubrania swego pana pod kamieniem.
Monarcha rozkazał, aby jego słudzy odpowiedzialni za ubiór natychmiast udali się do pałacu i czym prędzej przywieźli strój odpowiedni dla jaśnie pana markiza Karabasa. Król przyjął młodzieńca z wielką łaskawością, a jako że świetny strój bardzo pasował do zgrabnej postaci i przystojnej twarzy markiza, królewska córka z miejsca zapałała do niego sekretnym uczuciem. Kiedy zaś markiz rzucił jej dwa czy trzy pełne szacunku, a zarazem czułości spojrzenia, zakochała się w nim bez pamięci. Monarcha zaprosił młodzieńca do swojego powozu, aby towarzyszył królewskiej parze w wycieczce. Kot w butach, uradowany tym, że jego plany toczą się pomyślnie, popędził przed nimi przodem. Przy drodze zobaczył wieśniaków koszących łąkę. Dobrzy ludzie, zawołał do nich, powiedzcie królowi, że łąka, którą kosicie, należy do jaśnie pana markiza Karabasa, a obiecuję, że zostaniecie wynagrodzeni. Po chwili nadjechał król i z ciekawości zapytał kosiarzy, do kogo należy ta łąka? Do jaśnie pana markiza Karabasa, odpowiedzieli wieśniacy chórem, licząc na nagrodę, o której usłyszeli od kota. Zaprawdę, piękna posiadłość, rzekł monarcha do swego gościa. W rzeczy samej, wasza królewska mość, przytaknął markiz, co roku mamy obfite zbiory z tej łąki. Pan Kocur tymczasem gnał już przodem i wkrótce spostrzegł żeńców. Dobrzy ludzie, zakrzyknął do nich, powiedzcie królowi, że zboże, które zbieracie z tego pola, należy do jaśnie pana markiza Karabasa, a obiecuję, że zostaniecie wynagrodzeni. Król, który nadjechał po chwili, oczywiście chciał wiedzieć, do kogo należy zboże zbierane na tym polu. Do jaśnie pana markiza Karabasa, odrzekli chórem żeńcy. Władca pogratulował markizowi wspaniałych włości. Pan Kocur cały czas wyprzedzał królewską karetę i każdemu, kogo spotkał, przykazywał mówić to samo, a król dziwował się coraz bardziej, zdumiony rozległymi posiadłościami młodzieńca. W końcu kot dotarł do potężnego zamku, którego panem był wielki ogr, najbogatszy, jakiego znał świat, ponieważ wszystkie pola i łąki, o które pytał król po drodze, tak naprawdę należały do tego ogra.
Pan Kocur zawczasu wypytał się, kim jest ów ogr i co potrafi, a teraz poprosił o zaszczyt widzenia się z władcą zamku, ponieważ, jak twierdził, będąc w pobliżu, nie może nie złożyć mu wyrazów szacunku. Ogr przyjął go na tyle uprzejmie, na ile ogr umie być uprzejmy, i zachęcił gościa, by usiadł. Zapewniano mnie, zagaił pan Kocur, że ma pan dar zmieniania swojej postaci w co tylko pan zechce. Według własnego widzimisię może się pan zmienić, dajmy na to, w lwa, słonia czy inne zwierzę. To prawda, odparł ogr opryskliwie. I abyś się pan sam przekonał, zaraz zobaczysz mnie jako lwa. Kot tak się nieszczęsny wystraszył na widok lwa, że w te pędy schował się w rynnie, nie bez kłopotów i trudności, ponieważ jego buty nie były przeznaczone do łażenia po dachu. Po chwili, widząc, że ogr przybrał swą normalną postać, kot opuścił ukrycie i przyznał, że jest pod wielkim wrażeniem. Mówiono mi też, ciągnął ostrożnie kot, ale doprawdy nie wiem, czy w to wierzyć, że umie pan także przybrać kształt całkiem maleńkich stworzeń, zmienić się choćby w mysz albo szczura. Muszę jednak wyznać, że wydaje mi się to niemożliwe. Niemożliwe? Ryknął ogr. Zobaczysz pan na własne oczy. Jeszcze nie skończył mówić, gdy zamienił się w mysz i zaczął biegać po podłodze. Gdy tylko kot to zobaczył, doskoczył do niej i pożarł ją za jednym zamachem. Tymczasem król dostrzegł z drogi wyniosły zamek i zapragnął do niego wstąpić. Pan Kocur, usłyszawszy stukot kopyt i kół na zwodzonym moście, wybiegł gościom naprzeciw. Wasza królewska mość, witam uniżenie w skromnych progach markiza Karabasa, zawołał. Co? Wykrzyknął zdumiony monarcha. Ten zamek też należy do ciebie, jaśnie panie markizie? Nie może być nic piękniejszego niż ten dwór i otaczające go okazałe budowle. Prowadź nas na pokoje, jeśli łaska. Młodzieniec podał rękę księżniczce i we dwoje ruszyli za królem, który podążył pierwszy. Weszli do przestronnej sali, gdzie znaleźli wystawny poczęstunek, który ogr kazał przygotować dla swoich przyjaciół.
Ci ostatni nie ośmielili się jednak zbliżyć do zamku, gdy zobaczyli, że zawitał tam król. Jego wysokość zaś był oczarowany i zaletami markiza Karabasa, i wspaniałością jego siedziby, podobnie jak królewska córka, która pałała już do młodzieńca żarliwą miłością. Wychyliwszy piąty czy szósty puchar trunku, monarcha odezwał się do gospodarza. Drogi markizie, wyświadczyłbyś mi wielką grzeczność, gdybyś został moim zięciem. Młodzieniec z pełnymi szacunku ukłonami przyjął oferowany mu zaszczyt i już tego samego dnia poślubił księżniczkę. Kot w butach został wielkim panem i nigdy już nie uganiał się za myszami. No, może tylko dla rozrywki. Zapraszam do słuchania czytanek Marianki.